Sprawdź, czy nie zostałeś zdominowany przez kobietę w męskiej energii. Jedyneczka. Jeżeli boisz się odezwać do swojej kobiety i zaproponować swojego pomysłu, bo wiesz, że i tak będziesz sprowadzony do parteru. Dwójeczka. Jeżeli masz kobietę, która wiecznie narzeka i pokazuje ci, jak bardzo ty jesteś zły, bo to zły mężczyzna był, słyszysz ciągle, że nie wyniosłeś śmieci, nie włożyłeś naczyń do zmywarki, a przecież to jest twój psi obowiązek, a w związku geni i genia to tam jest pięknie. Ta kobieta po prostu ma jak w raju, a z tobą to jest tak beznadziejnie, ona przy tobie ma obniżone poczucie własnej wartości i jest jej źle. Kolejna rzecz, jeżeli musisz się prosić o waszą sypialnię i tą intymność, a twoja kobieta ci mówi, nie zasłużyłeś, nie wyniosłeś śmieci, więc zapomnij. Odejdź ode mnie, w ogóle mnie nie dotykaj, bo jestem zmęczona. Jestem matką twoich dzieci i ciężko pracuję i jakim prawem ty chcesz ode mnie jeszcze łóżkowych uniesień? Kolejna rzecz, jeżeli jesteś w systemie nakazów, zakazów i rozkazów, twoje zdanie, twoje potrzeby i twoje pragnienia nie liczą się już w tej relacji, tylko musisz robić to, co twoja kobieta sobie życzy, bo jak nie, to będzie wiadomo, obraza majestatu. Jeżeli masz takie poczucie, że tobie jest gorzej z tą kobietą niż bez niej, jeżeli cieszysz się, jak jej przez chwilę nie ma, bo wtedy odpoczywasz, jeżeli zaczynasz wracać dłuższą drogą do domu, jeżeli myślisz o tym, jaką tu pracę dodatkową wziąć, żeby tylko nie przebywać w domu, to znaczy, że zostałeś zdominowany przez swoją kobietę. Ale jest na to lekarstwo. W moim nowym e-booku Męska Moc poprzez praktyczne ćwiczenia możesz przywrócić swoją męską energię i możesz stać się liderem i odzyskać szacunek swojej kobiety. Napisz w komentarzu Męska Moc, a dostaniesz link do e-booka, który zmieni Twoje życie.